Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.8 moda, który się nazywa Ninja Mod. No i dodaje nam takie katany i różne stroje takie, żebyśmy byli w naszej grze ninjami. <laughs> Okej, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i The Ninja Mod pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie w dół. Tutaj jest, że jest 1.8.8, ale to jest tylko 1.8, ponieważ na 1.8.8 to nie zadziała, przynajmniej teraz, kiedy nagrywam ten filmik, ponieważ nie ma jeszcze Forge'a na wersję 1.8.8, a ten mod potrzebuje Forge'a, o czym będzie później też mówione. Ok, zjeżdżamy sobie w dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy, zjeżdżamy i tutaj jest zakładka Download. To jest tak właśnie w tej, tak jak wygląda teraz, jest taki spoiler, klikamy tutaj na to zielone i tu nam się pokazuje download here i tutaj na to klikamy i stąd ściągamy moda. Tutaj właśnie z tego miejsca. I jak zjedziemy sobie w dół jeszcze, nie, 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 nie tutaj, o tutaj jest how to, klikamy pod tym how to i tutaj mamy, jakie itemy występują, jakie zbroje i jak to się wszystko kraftuje. Także sobie tutaj możecie zobaczyć. A nas interesuje właśnie download i klikamy tu i stąd ściągamy. Ok, jak już mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są jeszcze nam potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.8. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge na wersję 1.8, to się dowiecie, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 561. A jeżeli macie wersję Minecraft Non Premium i nie macie launchera, to się dowiecie, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wróćcie do filmiku 561 i zainstalujcie Forge na wersję 1.8. I uwaga, w filmiku 561 ja instaluję Forge'a z końcówką 1245, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana w dniu dzisiejszym, kiedy nagrywam ten filmik, ma numer końcówki 1450 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda.
Ok, co robimy, żeby zainstalować? Otóż wchodzimy do folderu %appdata% przez roaming, wynajdujemy w nim folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.8 i ten folder .minecraft kopiujemy sobie gdzieś, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowany, no to instalujemy. I co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik bez rozpakowywania, bez niczego do folderu mods. Także mamy tutaj w folderze mods, zamykamy, jest zainstalowane. Uruchamiamy launcher i czekamy. I czekamy, aż nam się tutaj pootwiera wszystko. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 1450. Klikamy play i czekamy dalej. I czekamy. Zaraz się nam zrobi tutaj czarny ekran. No i mamy tutaj już logo Mojanga i tutaj pracujący Forge. Tu nam pokazuje, że uruchamia różne procesy zachodzące w tej grze. I jeszcze chwilkę musimy poczekać, aż to się tutaj wszystko pouruchamia, pokończy i wtedy się stworzy strona startowa, właśnie taka. Wchodzimy w mods i tutaj gdzieś jest The Ninja Mod. Jest zainstalowane, gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. Jeszcze momencik. Pobiera się. O, i już jest. Już jest nasz świat. Klikamy E jak ekwipunek i na końcu mamy właśnie zbroję. Trzymam nad tym strzałkę, klikam R jak robak i mamy, że taką zbroję się robi z diamentów, szkła i takie coś. I to coś się robi w ten sposób, że zwykła skórzana czapka, żelazo i torbiel z atramentem i mamy taką właśnie. I tak samo się robi te wszystkie tutaj rzeczy. I cóż my tu mamy jeszcze? Mamy katanę, legendarną i tak dalej, ogniowa i wodna, i ziemna, i powietrzna. I tutaj coś tam jest też. I stalowe tutaj mamy. Właśnie, czy tam nie było stali? Tu w tym?
Tak, to stal jest, a stal się robi w ten sposób, że sztabkę żelaza i taki właśnie karbonowy road, czy jak to się tam czyta, a to się robi bardzo prosto, bo się przepala węgiel drzewny i już jest. Ok, także zobaczmy sobie teraz jeszcze te katany. Ta ma plus 10 obrażeń i robi się ją w ten sposób, że właśnie te dwa steel ingot i zwykła katana, a zwykła katana to też steel i sztabki złota i patyk. Także weźmy sobie teraz taką katanę, co ma 10 obrażeń i idźmy na owce. Gdzieś tutaj jest owca. Biegnij, biegnij, biegnij. Tutaj mam zawsze taką owcę. Jedną owcę, jedną krowę. Owca już jest. B, masz. O, za jednym zamachem i to też za jednym zamachem. Także katana jest legendarna, odpowiednia. Zabije nam wszystko bardzo szybko. Także jak widzicie, mod działa, to ja kończę. A wy piszcie w komentarzach, jak jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Żegnam się z wami, machając kataną. Pa, pa!
L L L L L L L.